Witam. Poradnik ten został nagrany dla serwisu helpbay kropka org i w tym poradniku pokażę Ci, jak skrócić link strony internetowej. Krok pierwszy. Otwórz przeglądarkę internetową, a następnie przejdź na stronę bit kropka l y. Krok drugi. Skopiuj link, który chcesz skrócić, a następnie wklej go w pasku na stronie bit kropka l y i kli-, i kliknij przycisk Shorten. Krok trzeci. Skopiuj link z paska Your Link i wklej go na przykład na swoim blogu. Więcej ciekawych poradników znajdziesz na stronie helpbay kropka org.